Dzień dobry Państwu. Dzisiaj chciałbym porozmawiać o zmianach wymiaru w drewnie, w elementach posadzkowych. Tak się składa, że drewno zmienia wymiary w różnym stopniu w zależności od kierunku anatomicznego. Największe zmiany zachodzą w kierunku stycznym. Dla porównania w dębie to jest około osiem procent. To jest całkowity skurcz. W kierunku promieniowym te zmiany są dwukrotnie mniejsze, w dębie na przykład około cztery procent, a najmniejsze zmiany wymiaru mamy w kierunku wzdłużnym. I nieraz te zmiany wymiaru w kierunku wzdłużnym są pomijane podczas montażu posadzek. Zanim przejdziemy do obliczenia wielkości zmian wymiaru, chciałbym przedstawić kilka zagadnień i definicji. Jest to punkt nasycenia włókien, to jest stan wilgotności drewna, po przekroczeniu którego zmiany wymiaru nie zachodzą. Ta wartość się waha w zależności od rodzajów drewna i gatunków. Ta wartość się mieści od piętnastu nieraz do powyżej trzydziestu procent. Wilgotność zerowa to jest stan drewna, gdzie w drewnie nie mamy już wilgoci. Znając punkt nasycenia włókien oraz całkowity skurcz właśnie w tym przedziale od wilgotności zerowej do wilgotności punktu nasycenia włókien, to znaczy zmiany zachodzą z punktu nasycenia włókien do wilgotności zerowej i wtedy zachodzi skurcz. Możemy obliczyć współczynnik skurczu. Obliczamy w ten sposób, że całkowity skurcz dzielimy na punkt nasycenia włókien i otrzymujemy współczynnik skurczu. Jest to wartość, która nam mówi, o ile się zmieni wymiar elementu przy zmianie wilgotności o jeden procent. Takie wartości jak całkowity skurcz, współczynnik skurczu możemy odczytać na przykład w przykładowych książkach. Te wartości są podane. Inaczej wygląda sytuacja, gdy rozmawiamy o całkowitym spęcznieniu oraz współczynniku spęcznieniu. To znaczy, o ile się zmieni wymiar, a zmiany zachodzą w kierunku wilgotności niższej do wilgotności wyższej, to znaczy od wilgotności zerowej do punktu nasycenia włókien, tych wartości nie znajdziemy, więc te wartości się oblicza. Więc trzeba obliczyć wartość całkowitego spęcznienia i później tak samo liczymy jak przy współczynniku skurczu, całkowite spęcznienie dzielimy na punkt nasycenia włókien. Przedstawione obliczenia dotyczą drewna elementów, które nie są zamocowane do podkładu w stanie swobodnym. W posadzkach te obliczenia będą trochę inaczej wyglądać, ponieważ te wartości będą mniejsze, ponieważ po przyklejeniu deszczulki litej do podkładu, to też zależy od jakiej spoiny, trzeba uwzględnić pewien współczynnik. W tabelach i w książkach możemy odczytać wielkość zmian wymiaru, całkowite skurcze, ale trzeba też pamiętać, że te wartości mogą być inne.
Nawet w jednym gatunku, w tym samym kierunku anatomicznym, to może odbiegać nawet o pięćdziesiąt procent w jednym albo w drugim kierunku. Są też sposoby, aby, aby zmniejszyć zmienność wymiarową poprzez zastosowanie różnych rozwiązań, na przykład kołkowanie poprzeczne czy zacinanie krzyżowe. Suszenie też w temperaturach, w temperaturach wyższych powoduje, że ta zmienność wymiarowa jest mniejsza. Jak widzimy, że mamy wpływ, w jakim stopniu drewno zmienia swoje wymiary. Najlepszym rozwiązaniem i najkorzystniejszym podejściem, które wpływa na trwałość i żywotność posadzki, to spowodowanie, żeby dany element na skutek spęcznienia został na swoim miejscu, żeby nie byłby przesuwany, ponieważ te siły ścinające będą się kumulować poprzez sąsiednie elementy, co może niekorzystnie wpłynąć na połączenie klejowe. Również możemy stosować mikrodylatację na połączeniach, szczególnie to stosujemy w deszczułkach z fazowaniem, wtedy te mikrodylatacje nie są widoczne, a w okresach wilgotnych latem rekompensują te siły, które powstają na skutek spęcznienia. Jak widzimy, że zmiany wymiaru, spęcznienie i skurcz drewna to jest cecha drewna i mając pewną wiedzę, możemy zaplanować, jak nasza posadzka ma wyglądać i jak będzie funkcjonować przez lata. Mamy na to wpływ. Nie jest to loteria. Trzeba pamiętać, że różne gatunki zmieniają swoje wymiary w różnym stopniu. Gatunki, które są bardziej kurczliwe, to zalecę, żeby stosować elementy węższe lub poddać obróbce termicznej. Więc mamy wpływ na to, jak posadzka zmienia wymiary. Zapraszam na kolejne moje odcinki, odcinki, które będą dotyczyć posadzek z drewna, jak i samego drewna. Zapraszam.